Cześć, mamy tu takie zadanko. Wskazówka minutowa zegara ma długość dziesięć centymetrów. Oblicz, jaką drogę przebędzie punkt na końcu tej wskazówki w ciągu jakiegoś tam czasu określonego. Pierwszy to będzie godzina. Narysujmy sobie zegar i tak, za, wskazówka przyczepiona na środku. Jak wiemy, że ona ma dziesięć centymetrów, no to wiemy, że promień koła ma dziesięć centymetrów. I teraz mam, mamy na, najpierw obliczyć w ciągu godziny, jaką drogę przebędzie. No to w ciągu godziny przebędzie sobie drogę dookoła, czyli to znaczy, że ta droga to będzie obwód tak naprawdę tego koła, czyli dwa razy pi razy r, czyli razy dziesięć, to nam daje dwadzieścia pi. Teraz dwieście pięćdziesiąt minut, no to dwieście pięćdziesiąt minut to wiemy, że to jest dwieście pięćdziesiąt sześćdziesiątych godziny, czyli po skróceniu dwadzieścia pięć szóstych obwodu to będzie, czyli dwadzieścia pięć szóstych razy obwód, czyli razy dwadzieścia pi. I możemy sobie to skrócić, tutaj będzie przez dwa oczywiście, czyli to będzie trzy, a to będzie dziesięć, czyli to będzie dwieście pięćdziesiąt trzecich pi. Teraz następny przykład. Mamy teraz dobę do określenia, a doba, no to wiemy, że to są dwadzieścia cztery godziny, czyli dwadzieścia cztery razy dwadzieścia pi razy pełen obwód, to nam daje czterysta osiemdziesiąt pi. No i jeszcze rok. Rok będzie, załóżmy, że ten rok ma trzysta sześćdziesiąt pięć dni, razy doba, czyli razy czterysta osiemdziesiąt pi, to razem jest sto siedemdziesiąt pięć tysięcy dwieście pi.